Telewizja Opole prezentuje Off Opole Off na wolności. Muzyczne show wbrew prawu grawitacji. Na deser ekstremalne szaleństwo, koncert na ścianie. 11 czerwca, start 16. Opole, Plac Wolności. Zapraszają TVP Opole, Roxy FM, Gazeta Wyborcza i 24opole.pl.
Sponsorzy: Honda Avia, autoryzowany dealer marki Honda. Beszenowa Thermal Park.
Już za około godzinę na ścianie urzędu zagra zespół. Zespół zawieszony na linach, wbrew prawom grawitacji. Oni już montują swoje instrumenty, to będzie na pewno ciekawe widowisko, a Opole, młode Opole udowodni, że potrafi się bawić podczas festiwalu opolskiego.
Małgorzata Kornaga z Opola. Dziękuję, Małgosiu. To wszystkie informacje w tym serwisie. Następny awangardowym artystom. W Opolu jest Małgorzata Kornaga. Teraz niezwykłe widowisko, bo artyści grają zawieszeni pod kątem 90 stopni. Powiedz, jak to możliwe i czy nie fałszują?
Wszystko się zgadza, nie fałszują, mało tego, że grają, oni śpiewają, nawet niektórzy potrafią tańczyć. Rzeczywiście to wszystko możliwe jest dzięki specjalnym zaczepom i linom. Ta muzyka rzeczywiście dobiega ze ściany. No można powiedzieć, że troszkę się scena przechyliła, albo po prostu, że artyści weszli na ścianę, ścianę nie byle jaką, bo ścianę Urzędu Miejskiego. To muzyka taka troszkę karaibska, troszkę afrykańska, podana w takiej formie, która trafia do opolskiej młodzieży. Niewykluczone, że ta młodzież kiedyś trafi pod strzechę opolskiego festiwalu. Niewykluczone też, że ta muzyka kiedyś trafi do opolskiego amfiteatru, ale na razie udowadniają, że muzyka offowa podana niekoniecznie w festiwalowej do końca oprawie również spotyka się z ogromnym entuzjazmem młodzieży. Offowe brzmienia, uwolnione brzmienia na Placu Wolności, no bo to w końcu hasło tegorocznego koncertu Off na Wolności.
Zakończył się koncert Off Opole. Na czterech scenach wystąpiło dziewięć zespołów, a w finale odbył się koncert na ścianie, czyli artyści, którzy swoim występem zaprzeczyli prawu grawitacji. Koncert Off na Wolności zorganizował Opolski Oddział Telewizji Polskiej.
Atrakcją tegorocznego Off Opole był koncert na ścianie. Muzycy zawieszeni kilkanaście metrów nad ziemią, twarzami w dół, dali godzinny spektakl.
Jak już gra muzyka, to już jest, zapomina się o wszystkim, już lecimy potem. Ale sekundę przed rozpoczęciem koncertu są takie myśli, które napływają do głowy non-stop, non-stop, czy wszystko jest dobrze przypięte.
Off Opole.
Właśnie czekamy na ten koncert. Słyszeliśmy, że to jest fantastyczne jakieś wydarzenie i po prostu trzeba to zobaczyć.
Wszyscy zadają pytanie, czemu koncert na ścianie? A ja odpowiadam, a czemu nie? Poznałem fantastycznego człowieka, świetnego muzyka, fantastycznego perkusistę Ryszarda Bazarnika, który słynie z niekonwencjonalnych rozwiązań muzycznych. To on jest autorem projektu Największy Bęben Świata. To on jest autorem koncertów z wykorzystaniem urządzeń elektrycznych, pilarek, szlifierek, tokarek. Nie będę wymieniał, bo się na tym nie znam. W każdym bądź razie to on wymyślił parę lat temu koncertowanie na ścianie. Zaprosił paru znajomych muzyków, paru zaprzyjaźnionych alpinistów i tak powstał projekt Koncert na ścianie, który jednoczy muzyków z całej Polski i pod tym szyldem twierdzi, że znani są bardziej w Europie niż w naszym kraju. A w Opolu nigdy nie koncertowali, ale 11 czerwca pojawili się na OFF-ie.